Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.
Wiadomo, że po czterech porażkach zawsze jest y, troszkę ciężko mm, pewnie, ale, ale myślę, że tutaj każdy zdaje sobie sprawę, że, że jedziemy po, po trzy punkty i będziemy chcieli wygrać na, na Wiśle y, i nie patrzeć w to, co, co było, tylko naprawdę zacząć wszystko powiedzmy od nowa i, i gdzieś skupiać się na najbliższym meczu, żeby, żeby gdzieś te punkty zacząć zbierać. Widzimy też, że, że, że Wisła teraz tak naprawdę zapunktowała w poprzednim meczu, wcześniej też różnie, różnie bywało, więc myślę, że, że ciekawy przeciwnik dla nas i, no i obyśmy gdzieś tutaj wywalczyli te trzy punkty. Wisła miały pięć punktów więcej, jakby nie mówił, że czy sąsiad z tabeli, czy albo my byśmy mieli pięć punktów więcej, jakby nie mówił o tym, że, że spokojnie, bo przerwa reprezentacyjna. Myślę, że nie ma tutaj co się zastanawiać, po prostu trzeba jechać, powalczyć o, o komplet punktów i, i nie myśleć nawet jak, jaki to przeciwnik, po prostu żeby, żeby wyjść i zagrać swoje jak najlepiej, no i, i z jak najlepszym rezultatem. Mamy jakieś założenia już na, na, na ten mecz, wiadomo, że dokładnie nie będę tutaj się nad tym rozwodził, ale no nie chcę tutaj nikogo wyróżniać. Mają naprawdę doświadczony zespół i, i myślę, że to jest też ich dużym atutem. My natomiast musimy patrzeć na siebie i przede wszystkim bardzo mocno zespołowo podejść do, do, do tego spotkania.